Bardzo gorąco i serdecznie na koncercie noworocznym. Dobry wieczór Państwu. Miejski Ośrodek Kultury ma zaszczyt złożyć życzenia noworoczne. Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, pomyślności w nowym roku i ten koncert będzie temu poświęcony. I teraz przejdę do określenia, czy, czy oznakowania, czy powiedzenia artystycznego C V poszczególnych artystów, którzy za chwilę przed Państwem wystąpią. Kojarzy mi się z najpiękniejszymi chwilami z dzieciństwa i młodości. Jedna trzecia mojego życia, nasz dom stał na wzgórzu. Pamiętam, jak zbiegałam rano do szkoły. Z okna mojego pokoju roztaczał się widok na Beskidy. W nocy góry stawały się zupełnie ciemne, jakby zlewały się z horyzontem. Tak wspomina o swoich rodzinnych stronach pani Barbara Bursztynowicz. Telewidzowie pokochali ją przede wszystkim za rolę Elżbiety w telenoweli. No, jakiej telenoweli? No jasne, że tak. Była też nominowana do Telekamer za najpopularniejszą aktorkę serialową. Działa też jako aktorka dubbingowa. A teraz nieco y, słów powiem o mężu y, pani Barbary, pan Jacek Bursztynowicz, aktor, y, warszawiak y, z pochodzenia. W jego dorobku artystycznym są role w wielu serialach telewizyjnych, teatrach telewizji, przedstawieniach radiowych. Wspólnie szczególne miejsce w jego dokonaniach zajmują dubbingi. I, i tutaj podkładał głos w polskiej wersji językowej w ogromnej ilości filmów fabularnych i rysunkowych. I gdybym chciał wymienić, to pewnie ta lista wynosiłaby no, z metr osiemdziesiąt tych tytułów telewizyjnych. I tutaj, drodzy Państwo, muszę powiedzieć, że ja niestety nie osiągnąłem nigdy wzrostu metr osiemdziesiąt. Ale to, to nie moja wina, to nie moja wina. Ale również pan Jacek Bursztynowicz, autor wielu tekstów i prowadził też zajęcia z młodzieżą w Zamku Warszawskim, uczestnik zamkowych spotkań literackich prezentujących literaturę europejską i polską. Teraz też y, y, będę mówił chwileczkę o mm, panu y, Floydzie Anthony, y, urodzony w Samoa, y, y, przyjechał do U S A z mamą, a potem poprzez Italię i y, Niemcy również znalazł się w Polsce. Koncertował w różnych krajach, nie tylko europejskich, ale też ze znakomitymi postaciami polskiej muzyki, Grażyną Łobaszewską, kim jeszcze, z panią Krystyną Prońko, z panem Mieczysławem Szczęśniakiem. Także, drodzy Państwo, będziecie mieli okazję również, już raz był w Lubawie, chyba, albo może dwukrotnie. I teraz po tym takim wstępie literackim będę prosił artystów do tego wszystkiego znany Państwu już z wielu koncertów pan Tomasz Glanc. Pani Barbara Bursztynowicz. Pan Jacek Bursztynowicz.
No i oczywiście pan Anthony Floyd. A ja jak zwykle życzę Państwu bardzo miłego odbioru.
Sleigh bells ring, are you listening? In the land, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is the new bird. Sings a love song as we go along, walking in the winter wonderland. In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no, man. You can do the job when you're in town. Later on, by the fire, we'll dream and conspire about the plans that we made, the things that we say, walking in a winter wonderland.
A nasza mała Małgosia, nasza córeczka, e, oczywiście Wigilia była ważna i tak dalej, ale najważniejsze były prezenty. No i to były czasy, lata osiemdziesiąte, kiedy wiadomo, że w sklepach niczego nie było i z trudem się wszystko zdobywało. I któregoś dnia Małgosia, na długo przed Wigilią, mówi: mamusiu, ja wiem, co babcia ci kupiła na pod choinkę, tylko nie mogę ci powiedzieć. Ja mówię: dobrze, Małgosiu, nie mów. Ale jakbyś bardzo chciała, to ci powiem. Małgoniu, no jeśli babcia pewnie powiedziała ci to w tajemnicy. Tak, w tajemnicy. No ale jakbyś bardzo chciała, to ci opowiem. Wiła się, gniotła. To, to były wszelkiego rodzaju popisy gimnastyczne i widać było, że się tak strasznie męczy, że już chce. I w końcu tak, to samo co zwykle. <laughs>
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.